Witajcie na moim kanale Madzia Radzi. Wracam z następnym odcinkiem, w którym będę Wam czytała w myślach. Jeśli jeszcze nie widzieliście pierwszych części, to link macie w opisie. Klikam. A teraz pierwszy raz przeczytam Wam w myślach. Odpowiadajcie na moje pytania w myślach. 2 plus 2. Ile to 4 plus 4? Ile to 8 plus 8? Ile to 16 plus 16? Powiedzieliście, to teraz wybierzcie liczbę a 5. Wybraliście 7? Jeśli tak, to jesteście w 98% tych, co wybierają 7. A jeżeli wybraliście inną liczbę, na przykład tak jak ja, bo wybrałam 6, to jesteście w tych 2% ludzi, którzy myślą inaczej. Teraz drugi raz przeczytam Wam w myślach. Odpowiadajcie na moje pytania tak jak poprzednio. Pomyśl dowolną liczbę. Tato dał Ci tyle samo. Ja daję Ci jeszcze 10. Następnie podziel to przez 2 i oddaj tacie dług. No i teraz wyszło Ci 5? No i widzisz, znów przeczytałam Ci w myślach. Hej, możesz się zrewanżować. Czas na trzecie czytanie w myślach. Skup się i zrób tak, abym nie zgadła, o czym myślisz. Okej, no to zaczynamy. Myśl teraz jakąś liczbę od 1 do 10. Okej. Teraz musisz pomnożyć ją przez 2. Dodaj do tego równe 10. Teraz weź połowę tego, co masz. Dodaj do tego 4. Następnie odejmij tą liczbę, którą miałeś na początku. No i co? Uwaga, uwaga. Wyszło Ci 9? No cóż, znowu zgadłam. Zabawnym akcentem kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że te zagadki Wam się spodobały i że pokażecie je swoim przyjaciołom i rodzinie. W komentarzach, co Wam wychodziło. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa! O nie!